Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w czterdziestym czwartym odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się metodą concat. Metoda concat tworzy i zwraca nową tablicę. Tablica zawiera elementy oryginalnej tablicy oraz elementy tablicy, na której wykonano metodę. Tyle tytułem wstępu, teraz zobaczmy to na przykładzie. Pierwszy przykład przedstawia połączenie wartości jeden, dwa z tablicą tab. Drugi przykład przedstawia połączenie tablic. Zauważ, że tablice zostały spłaszczone. Zwróć uwagę, że metoda concat nie spłaszcza rekurencyjnie tablic. Można zaobserwować to na kolejnym przykładzie widocznym na slajdzie. Metoda concat nie modyfikuje tablicy tab, na której jest wykonywana. Jest to wyświetlane w ostatniej linii przy pomocy metody console log. Warto zauważyć, że w wielu przypadkach użycie tej metody jest stosowne, ale jest to kosztowna operacja. Czasami warto rozważyć modyfikację tablicy, na przykład przy pomocy metody push. Metodę push moglibyśmy użyć dla pierwszego przedstawionego przykładu. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. A jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.